Rozdział pierwszy. Mamo, daleko jeszcze do tego Jasła? Zapytała czarnowłosa dziewczynka w okularach. Jesteśmy dopiero w połowie drogi i za nie bądź taka niecierpliwa, odparła jej matka. W najnowszym modelu Dodge'a Ram jechał Robert Orłowski z rodziną, czyli czworgiem dorosłych i dwiema trzynastoletnimi dziewczynkami. Izą, córką Orłowskich, i Nicole, przyszywaną wnuczką matki Roberta. Robert Orłowski, senior rodziny, z zawodu neurochirurg, miał już skończone pięćdziesiąt lat, ale nikt nie dałby mu nawet czterdziestki. Wszyscy znajomi uważali go za fenomen natury. Nie tylko nadal młodo wyglądał i był przystojniejszy od George'a Clooney'a, do którego zresztą często go porównywano, to jeszcze natura obdarzyła go nieprzeciętną inteligencją. Oprócz tego był wyjątkowym szczęściarzem. W każdym razie tak uważali jego znajomi. Wszystkie te atrybuty w jakimś stopniu przyczyniły się do jego sukcesu. Pierwsze małżeństwo z majętną Amerykanką doprowadziło go do bogactwa, a talent w chirurgii i pracowitość do wysokiej pozycji w sferze zawodowej. W samochodzie obok Orłowskiego siedział jego młodszy klon. Krzysiek jednak w przeciwieństwie do ojca wyglądał dosyć poważnie jak na swoje dwadzieścia cztery lata. Był uderzająco podobny do ojca, ale nie miał tej łatwości w pozyskiwaniu przyjaciół i przyjaciółek, jaka cechowała Roberta. Miał za to wyższe od niego I Q, bo aż sto sześćdziesiąt. Druga żona Roberta, Renata, nie była klasyczną pięknością. Uroda jej była mocno podrasowana przez wyroby przemysłu kosmetycznego, ale kobieta miała w sobie to coś, co nie pozwalało mężczyznom, nawet dużo młodszym, przejść obok niej obojętnie. Ona również, tak jak mąż, wyglądała młodo. Była średniego wzrostu, miała zgrabną sylwetkę, a włosy koloru kasztanowego z mahoniowym odcieniem upinała w efektowny koński ogon. Synowa Orłowskich, Aga, była natomiast wysoką blondynką o nordyckiej urodzie. Zaawansowana ciąża zniekształciła nieco jej figurę i rysy twarzy, ale pomimo lekkiej opuchlizny żona Krzyśka nadal była ładną kobietą. Chris, zimno mi. Czy można wyłączyć klimatyzację? Zwróciła się do męża. Robert, który prowadził samochód, dostosował się do życzenia synowej. Krzysiek natomiast wzruszył tylko ramionami i dalej oglądał widok za oknem. Może przykryć cię pledem? Zapytała synową Renata. Nie trzeba, wystarczy, że klimatyzacja została przykręcona. Mówiłem ci, żebyśmy zostali w domu, burknął młody Orłowski. Gdy się jest w ciąży, trzeba odmówić sobie niektórych przyjemności. W dziewiętnastym wieku kobiety przez całą ciążę nie pokazywały się publicznie. Krzysiu, przestań gadać głupstwa. Mamy teraz dwudziesty pierwszy wiek. Niestety muszę stwierdzić z przykrością, że mężczyźni nigdy nie zrozumieją kobiet. Z prawdziwym równouprawnieniem będziemy mieć do czynienia dopiero wtedy, gdy medycyna wymyśli sposób, żeby mężczyźni też mogli zachodzić w ciążę i rodzić dzieci. Zaperzyła się Renata.
Hmm, jak to sobie wyobrażasz, malutka? Chcesz przeszczepić nam macicę? Z uśmiechem zauważył Robert. Jeśli Schwarzenegger potrafił zajść w ciążę, to może kiedyś będzie to możliwe. Medycyna czyni cuda. Tę wizjonerską dysputę przerwał sygnał dzwonka telefonu Krzyśka. Chłopak odebrał, a reszta rodziny przysłuchiwała się rozmowie. Rozłączył się po kilku minutach. Spóźnią się, dopiero przekroczyli granicę. Kiedy Marta rano dzwoniła, wyczułam, że jest w złym humorze. Chyba się pokłóciła z Markiem, nie wiesz o co? Dopytywała Renata. Mamo, jesteś strasznie ciekawska, zauważył z wyrzutem Krzysiek. Jak każda kobieta, to cecha charakterystyczna dla naszej płci. Szkoda, że tę waszą ciekawość ograniczyłyście tylko do sfery damsko-męskiej. W innych dziedzinach, jak na przykład w nauce, jesteście mało ciekawskie, burknął. Krzysiek, rodząc cię, nie przypuszczałam, że wydam na świat męskiego szowinistę, oburzyła się Renata. Na pewno znowu poszło o dziecko. Robert zmienił temat. O jakie dziecko? Przecież oni nie mają dziecka. Właśnie, a Mark chciałby je mieć. No tak, prawdziwy mężczyzna powinien wybudować dom, posadzić drzewo i spłodzić syna. A kobieta musi później sprzątać ten dom, grabić liście z drzew i zmieniać pieluchy. Zauważyła sarkastycznie Renata. Wcale się nie dziwię, że Marta jeszcze nie marzy o małżeństwie. Marka stać i na sprzątaczkę, i na ogrodnika, i na niańkę. Wystarczy, gdy Marta urodzi dziecko. Mruknął Robert. A ty, tatku, chciałbyś być podwójnym dziadkiem? Zapytała Iza. Czemu nie? Przecież już niedługo pan nim zostanie, wtrąciła Aga. Zresztą Marta nie traktuje pana jak ojca, jest pan dla niej tylko dawcą genów. Robert nie odpowiedział. Spojrzał z irytacją w lusterko na synową. Tej dziewczyny nie da się lubić, przeleciało mu przez myśl. Nawet Renata, przyjaźnie nastawiona do całego świata, z trudem zmuszała się, żeby nie okazywać jej niechęci. Orłowski uśmiechnął się na wspomnienie Marty. Nie mógł się doczekać ich spotkania. Tęsknił za dziewczyną. Nie widzieli się już dwa miesiące. Marta Kruczkowska pojawiła się w jego życiu niedawno, dwa lata temu, a mimo to traktował ją na równi z resztą swojej rodziny. Przez dwadzieścia pięć lat nie wiedział o jej istnieniu. Dopiero po śmierci jej matki dowiedział się z listu, który mu zostawiła, że jest ojcem biologicznym Marty. Przeżycia sprzed dwóch lat na tyle zbliżyły Roberta i Martę, że dziewczyna stała się częścią rodziny Orłowskich. Robert żałował, że ona nie mieszka z nimi w Krakowie, tylko ze swoim przyjacielem w Wiedniu. Ciekawa jestem, jak wygląda teraz pan Janek. Może zrobili mu w więzieniu tatuaż? Zastanawiała się na głos Iza. Dziewczynka była bardzo podobna do ojca. Miała ciemne, falujące włosy związane z tyłu głowy w kucyk i wielkie czarne oczy, takie jak ojciec. Tylko okulary korekcyjne trochę ćmiły ich piękno.
Towarzysząca jej Nicole była wysoką jak na swój wiek blondynką o niebieskich oczach przekazanych jej genetycznie przez matkę Szwedkę. Wujku, Iza powiedziała, że ona też dałaby się zamknąć na pół roku w więzieniu, żeby tylko mieć tatuaż, wtrąciła. Mówiła dość dobrze po polsku, chociaż języka swojego ojca nauczyła się niedawno. Była to zasługa Izy i przyszywanej babci, Barbary Orłowskiej, która kilka lat wcześniej poślubiła dziadka Nicole. Peter, pasierb męża Orłowskiej, chociaż był synem Polki, nie nauczył córki polskiego. Nicole, ty wstrętna skarżypyto, nie odezwę się do ciebie przez całą drogę, oburzyła się Iza. Po chwili dodała, ciekawa jestem, czy znęcali się nad nim klawisze i czy zgwałcono go pod prysznicem. Cholera, Iza, zabroniłem ci czytać książki dla dorosłych. To z filmów, z serialu Skazany na śmierć, mruknął Krzysiek. Przecież nie pozwoliłem jej oglądać takich filmów w telewizji. Ona nie oglądała go w telewizji, tylko prawdopodobnie ściągnęła z internetu. Renata, miałaś się zajmować córką do cholery. Nieraz ci już mówiłem, że jeśli nie potrafisz pogodzić zabawy w bizneswoman z rolą matki, to musisz zrezygnować ze swojego szmacianego biznesu, powiedział szorstko. Tatku, przesadzasz. Skończyłam trzynaście lat, w moim wieku Jadwiga była już królową Polski i żoną Jagiełły. Co, myślisz o zamążpójściu? Może ty też chciałabyś mieć męża w wieku Jagiełły? Droczył się brat. Czemu nie? Na przykład pan Janek. Gdybym wyszła za niego za mąż, to tatku miałbyś zięcia starszego od siebie. Faktycznie, Woźniak, ten stary satyr, zawsze lubił młode dziewczyny. Tato, musisz na niego uważać jeszcze trochę, zacznie oglądać się za Izą i Nicole. Przestańcie bajdurzyć, mruknął Robert. Zostawcie Woźniaka w spokoju. Po co my w ogóle jedziemy do tego starego dziwkarza? Moglibyśmy od razu pojechać nad Solinę i pożeglować. Krzysiek, dlaczego nie lubisz pana Janka? Ja bardzo go lubię, stwierdziła Iza. Zawsze jest wesoły i dowcipny. Fajnie, że tam jedziemy. Nikt z naszych znajomych nie siedział nigdy w więzieniu. Przestańcie mówić o panu Woźniaku jako przestępcy. Miał pecha, że wszedł w spółkę z nieodpowiednim człowiekiem i dlatego wylądował w więzieniu. Ale to porządny człowiek. W rozmowę włączyła się Renata. Porządny, bo pożyczył ci pieniądze, odparował jej syn. A żebyś wiedział, nie tylko mi pożyczył, ale jeszcze pomógł je odzyskać. Pomógł ci je odzyskać, bo znał ukraińskich egzekutorów. To jeszcze jeden dowód na to, że zawsze miał do czynienia ze światkiem przestępczym. Cóż, gdy się robi grube interesy, to trzeba znać różnych ludzi. Nie wolno być taką naiwną kretynką jak ja, żeby dawać Ukraińcom towar na kredyt. Nie pozwolę powiedzieć nikomu nic złego na Jana Woźniaka. Tobie też, Krzysiu. Z przyjemnością spędzę urlop w jego nowym domu. Byliście kiedyś u niego w Jaśle? Zapytał Krzysiek. Nie, dopiero niedawno kupił ten dom. Kto tam będzie ze znajomych, oprócz nas i Marty z Markiem? Tylko Adam i Bożena. Zaprosił też jakichś swoich przyjaciół, ale nie znam ich. Poinformował syna Robert. Co my będziemy robić w takiej dziurze jak Jasło? Krzysiek, nie bądź ignorantem. Jasło jest pięknym miastem. Nie słyszałeś o karpackiej Troi? O muzeum? Cóż, może jakoś wytrzymamy tam przez tydzień, westchnął Krzysiek. Ale potem jedziemy w Bieszczady.
Po godzinie dotarli na miejsce. Na widok domu Jana Woźniaka wszystkim opadła szczena, jak później stwierdziła Iza. Dom okazał się dwupiętrowym hotelem spa z ekskluzywnymi pokojami, restauracją, kortem tenisowym i dwoma basenami, w tym jednym krytym. Gospodarz przywitał ich na podjeździe. Był to postawny mężczyzna, dobrze po pięćdziesiątce, o sympatycznej twarzy i wesołych oczach. Świeża opalenizna kontrastowała z białą sportową koszulą. Pierwsza z samochodu wypadła Iza i rzuciła się Woźniakowi na szyję. Panie Janku, ma pan zrobiony więzienny tatuaż? Oczywiście, że mam. Każdy porządny więzień musi mieć tatuaż. Panie Janku, jak tam jest w więzieniu? Czy tak jak pokazują na filmach? Biją więźniów? Zgwałcili pana pod prysznicem? Rzucała pytanie za pytaniem, nie czekając na odpowiedź. Jan Woźniak roześmiał się głośno. Puść mnie, Iza, muszę przywitać się z resztą Orłowskich. Uwolnił się z objęć dziewczynki i podał rękę starszemu Orłowskiemu. Cześć, Janek, powiedział Robert. Uważaj, za chwilę Iza ci się oświadczy. Chce iść w ślady królowej Jadwigi i szuka odpowiedniego wiekiem męża. Iza, ale ja jestem tylko zwykłym kryminalistą, nie pedofilem, powiedział ze śmiechem Woźniak, po czym odwrócił się w stronę Orłowskiej. Renata, wyglądasz jak milion dolarów, rewelacyjnie zresztą, jak zwykle. Ty, Janku, też wyglądasz dobrze.